Witam ponownie. Zebraliśmy się tutaj, by powiedzieć nieco o naszych traumach, złych wspomnieniach. Potraktujmy to jako odcinek oczyszczający ze strasznych traum. Dokładnie tak jak w tytule, opowiemy o scenach w filmach, przez które nie mogliśmy spać, przez które nie mogliśmy zasnąć, przez które mieliśmy obrzydliwe, straszne koszmary, nie pozwalające nam żyć. Także zapraszamy.
Od siebie jak miałbym dodać jakieś przypadki, to byłyby to w sumie dwa. Pierwszy będzie bardzo krótki, bo powiem wam po prostu, że był taki film jak Gremliny i leciał w czasach, kiedy byłem dość niskim i młodym człowiekiem i bardzo mnie przeraziła scena, w której gremliny powstają, po tam, nie wiem, jak się gizmo oblało wodą czy coś tam, to takie rzeczy się działy. I pamiętam, że wtedy to bardzo na mnie negatywnie zadziałało, ale w czasach znacznie późniejszych, to już po prostu wstydliwa wypowiedź, wstydliwa historia i przyznanie się do strasznych rzeczy, to na studiach na trzecim roku obejrzałem sobie taki film jak Kobieta w czerni z Danielem Radcliffe'em. Ja nie oglądam horrorów, bo ja się horrorów boję, więc no naturalnie nie ma co ich oglądać, skoro mi to nie sprawia absolutnie żadnej przyjemności. Więc obejrzałem sobie Kobietę w czerni, bo stwierdziłem, że no nie, no przecież Daniel Radcliffe, on Harry Potter nie grał w strasznych rzeczach, to nie może być takie złe. No pamiętam, że operowało to różnymi takimi scenami bardziej psychologicznymi, takimi zagrywkami dźwiękiem, dość niepokojącymi sytuacjami. Była jedna taka, która mi bardzo zapadła w pamięć, pamiętam ją zresztą bardzo do dzisiaj, w której pojawia się chyba odcisk ręki, czy może ręka przy szybie, on podchodzi, potem coś tam wyskakuje z tej strony, następnie on się odwraca, jakaś małpka trzaska jakimiś talerzami, po czym nagle wygląda, jakby jakaś osoba skoczyła i się powiesiła na linie i tam się buja. Jakby pewne rzeczy mogą być już w pamięci nieperfekcyjne, ale pamiętam, że bardzo na mnie to wtedy zadziałało, no tak, że jako geniusz, który jeszcze oglądał to na słuchawkach w nocy, siedząc sam w domu, no przez kilka tygodni miałem takie ciężkie rozkminy, czy na pewno powinienem iść do toalety w nocy, jak światło jest wyłączone. I nie wiem, dlaczego to tak u mnie działa. To znaczy, ja nie wierzę w jakieś duchy, w dziwne stwory i totalnie, kompletnie to jakby nie biorę, że coś takiego może istnieć. Ale mój mózg nie potrafi sobie przetworzyć. Zresztą za dzieciaka, biegając w domu mojej babci od kuchni do pokoju, to znaczy, no biegałem, bo jak wyłączyłem światło i było całkiem ciemno po tamtej stronie mieszkania, to się bałem, więc ewidentnie jakieś traumy z dzieciństwa.
Scena, po której nie mogłam spać, to tak naprawdę scena z filmu, którego nigdy nie widziałam. Historia ma się tak, że miałam jakieś 11 lat i potwornie bałam się obejrzeć jakikolwiek horror. Ale moja ówczesna przyjaciółka już nie. I ja uwielbiałam słuchać, jak ona mi streszczała te horrory i byłam tymi historiami totalnie zafascynowana. Jednym z filmów, o których mi opowiadała, była Klątwa, ta amerykańska. I myślałam o tym filmie tak dużo, że w końcu nie powstrzymałam się i weszłam na jego stronę na Filmwebie. Łączyłam sobie stopklatki. O, główna bohaterka, o, domek, o, kawałek pokoju, o, ta przerażająca upiorzyca schodząca po schodach głową w dół. Powiem tak, chyba nigdy w życiu tak szybko nie zamknęłam okna przeglądarki. Później przez jakieś 2 tygodnie nie mogłam spać, a nadmieniam. To był okres, w którym nocowałam u dziadków i spałam z nimi w jednym pokoju i z siostrą na jednej kanapie. Ale w mojej wyobraźni przerażająca postać i tak czołgała się przez pokój w swoim nienaturalnym wygięciu za każdym razem, kiedy zamykałam oczy.
Z racji tego, że cenię sobie spokojny sen, horrory nie są gatunkiem, który wybieram szczególnie często. Zazwyczaj są to produkcje Jordana Peele'a albo Ariego Astera, które raczej nie powodują u nikogo problemów z zasypianiem, dlatego takim przeżyciem był dla mnie Skinamarink, produkcja z zeszłego roku, która w naszym kraju była dystrybuowana bardzo krótko i w zasadzie tylko w kinach studyjnych. Jest to dość awangardowa produkcja, można by wręcz rzec, że film eksperymentalny. Opowiada on historię dwójki dzieci, które budzą się w środku nocy i nigdzie nie mogą znaleźć swojego taty. Co gorsza, z pogrążonego w ciemności domu poznikały też wszystkie drzwi i okna. Niektórym ta produkcja może wydawać się przeciągnięta czy wręcz nudna, ale u mnie skutecznie wywołała pewien niepokój. Myślę, że jej sekretem jest odwoływanie się do tych najbardziej pierwotnych instynktów, lęku przed ciemnością i tym, co się w niej kryje. W końcu unikanie cienia jest częścią naszego ludzkiego instynktu samozachowawczego i zapewne dlatego działa to w tym filmie tak skutecznie. Nie ma w tej produkcji zbyt wielu ludzkich postaci. Obcujemy przede wszystkim z otoczeniem. Widz ma wrażenie, że trafił do tak zwanego liminal space, co potęguje poczucie niepokoju i dyskomfort. A fakt, że obserwujemy tu próbujące sobie poradzić w tej sytuacji dzieci, sprawia, że widz czuje się jeszcze bardziej nieporadny i przytłoczony otoczeniem, utożsamiając się trochę z ich przeżyciami. I może stwierdzenie, że nie mogłem po tym filmie spać, to trochę przesada, ale dla spokoju ducha wyjąłem z szafy starą, zakurzoną lampkę nocną i od razu spało mi się trochę lepiej.
W moim przypadku utkwiła jedna konkretna scena z filmu, którego zupełnie nie pamiętałem. Jedynie gdzieś szczątkowe informacje pozostały mi w głowie. Wiedziałem, że był tam motyw jakiejś zamkniętej szopy na kłódkę, którą było widać z okna. Groźnie się zaczyna robić, kiedy dziecko mieszkające w tym nawiedzonym domu, no bo gdzie, idzie w nocy do łazienki, zerka przez okno, a tam szopa, uprzednio zamknięta na kłódkę, jest otwarta. Jak sobie to przypomniałem, to dajcie spokój, no kto to widział, straszne rzeczy. Oczywiście chłopak wchodzi do łazienki A tam, no co, no straszna morda. No ale przecież nie mogę powiedzieć, że coś takiego gdzieś tam kiedyś było. Byłoby to przecież zupełnie nieprofesjonalne. Dlatego zapytałem na grupie filmomaniaków, czy ktoś może kojarzy, no i się udało. Nie wymyśliłem sobie tego, bo dokładnie ta sekwencja pochodzi z Amityville z 2005 roku, tylko zamiast szopy był garaż na łódki z przystanią. No więc pamiętałem ten moment, kiedy oglądałem to z mamą w nocy, mając może no niewiele ponad 5 lat i ona niestety nieudolnie chciała zasłonić mi oczy, żebym nie musiał oglądać tej szkaradnej twarzy. To się nie udało, jak się domyślacie, i miałem niezłą traumę przez jakiś czas, chodząc do toalety w nocy, a także do wolno stojących składzików na grabie, bo w nich czai się prawdziwe zło. A jakby ktoś chciał zobaczyć dokładnie tą konkretną scenę, to Amityville jest dostępny na Netflixie, a sama sekwencja zaczyna się w 20 minucie, także przeżyjmy to wszyscy razem.
Ja swoją historię z kinem grozy i przyzwyczajaniem się do tego, czego się można bać, zacząłem stosunkowo wcześnie, za co mogę podziękować mojej mamie, która prowadziła wypożyczalnię kaset. Natomiast czy zdarzały się momenty, w których bałem się iść do toalety w nocy, wracać od kolegi z klatki obok? Oczywiście, że tak. I jednym z takich pierwszych momentów, w których poczułem to naprawdę na swojej skórze, nie były jakieś, nie wiem, gremliny albo egzorcysta, którego mam dzisiaj na koszulce. Absolutnie nie. Otóż muszę tutaj przybliżyć krótką historię. Moi rodzice nie do końca chcieli, żebym oglądał Z archiwum X. Na szczęście dzięki pomocy skomplikowanego układu luster w mieszkaniu byłem w stanie się ustawić tak, żeby widzieć telewizor z dużego pokoju od siebie z pokoju. Więc oglądałem, coś tam słyszałem, coś tam sobie samemu dopowiadałem, bo nie wszystko byłem w stanie zarejestrować. Jednak apogeum miało miejsce dopiero w momencie, kiedy przyszła fala powodzi do Polski i moi rodzice pojechali ratować miejsce, w którym mieliśmy również bar. A ja trafiłem do kolegi i jego rodzice pozwalali mu oglądać Z archiwum X i tak oto trafiliśmy na odcinek z rodziną Pikoków, rodziną kazirodczych mutantów, których matka mieszka pod stołem, a oni się rozmnażają i w ogóle tam się jakieś szkarady rodzą. Szczerze, widziałem ten odcinek jeszcze chyba później 4 razy. Po dziś dzień przechodzą mnie jakieś dziwne takie ciarki, coś jakby sygnalizujące, że dalej się trochę tego boję. Jeżeli miałbym wymienić jeszcze pozostałe rzeczy, które zrobiły na mnie wrażenie, gdy byłem młodszy, na pewno był to odcinek z fryzjerem Fredem z Chojraka Tchórzliwego Psa i powtarzanie w kółko, że należy psocić.
No i klasycznie musi dojść do tego jeszcze jeden film. Oglądałem go u mojego kolegi Łukasza, u którego notabene oglądałem wtedy z archiwum X. Były to egzorcyzmy Emily Rose. Jednak mały Mateusz nie był świadom tego, że właśnie się rozchorował i ma gorączkę. I musi wrócić po seansie egzorcyzmów Emily Rose do siebie, do klatki i wejść na górę, po drodze mijając ludzi. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, w filmie jest scena, w której Emily mija przechodniów i ich twarze się dziwnie rozmywają. Sugestia, film, wysoka temperatura. Miałem halucynacje.
Cześć, jestem Hubert i nie śpię od 14 roku życia. Wszystko przez japońską klątwę. Wtedy zdecydowanie horrorów nie lubiłem. Film obejrzałem wbrew swojej woli i przeraził mnie bardziej niż jakikolwiek inny, który we mnie wmuszono. Tak, dojechał mnie typowy obraz o japońskiej creepy dziewczynce mordującej biednych nieboraków. Wiecie, z jednej strony działały tam wszystkie te standardowe triki kina grozy. Dziwne oczy, odgłosy, mrok, przemoc, krew i jumpscary. Tyle, że to coś, co wietrzeje zaraz po seansie. Przede wszystkim klątwa mocno wjeżdżała w podświadomość. Osaczała, generowała poczucie beznadziei. Bo wiecie, każdy z nas ma takie swoje triki na oswojenie niepokoju w samotne wieczory. Dla jednych to będzie ciepła kołdra, światło, telewizor. Dla innych radio czy telefon do bliskiej osoby. No i coś z tego repertuaru zazwyczaj działa, prawda? No to klątwa wam to odbierze. Duch dziewczyny wyłaził z telewizji, harczał przez radio, czekał już nawet nie pod łóżkiem, a pod kołdrą, bezczelne bydle. No nie było ucieczki. Także jeśli ktoś chce sobie zryć psychę, to szczerze polecam.
Oczywiście, jak zawsze, zachęcam Was do podzielenia się z nami swoimi przeżyciami, koszmarami z dzieciństwa albo i nie tylko, przez które nie mogliście spać w nocy. Jakie filmy doprowadzały Was do takiej sytuacji, że patrząc w ciemną łazienkę, zamiast wiszącego ręcznika widzicie demoniczną postać. Tym przerażającym akcentem żegnam się z Wami, a za uwagę jak zwykle gratuluję.